Damian Herczyk, praktycznie już po gali Fame MMA. Przepraszam cię bardzo, już jesteśmy wszyscy po prostu zmęczeni, <laughs> ale kilka pytań. Marcin Najman przygotowany do walki bardzo mocno, co pokazał i wygrał.
No tak, ale ja od początku mówiłem wszystkim niedowiarkom, że Marcin ciężko trenuje do tej walki i to nie był jakiś kicz taki internetowy, że przyjeżdżał, robił sobie fotkę, tylko naprawdę godzina 40 od 5 tygodni, 3 razy w tygodniu, no zapierdzielał, no to naprawdę była ciężka praca. On mógł koszulkę wykręcać po każdym treningu.
Czy wy tutaj postawiliście, aby Marcin popracował nad swoim cardio, żeby mógł dłużej wytrzymać w oktagonie, a nie spompować się po pierwszych tam 30 sekundach, tak jak to było zapowiadane, i żeby mógł to spokojnie wygrać?
Znaczy ja ci powiem tak, ja myślę, że jak zapytasz Marcina, to chyba po raz pierwszy tak naprawdę miał jakiekolwiek przygotowania do walki MMA. Pracowaliśmy nad wszystkim, pracowaliśmy nad mobilnością, żeby rozluźnić jego barki. Strasznie był pospinany, jak pierwszy raz przyjechał do mnie. Pracowaliśmy nad cardio, pracowaliśmy nad całym jakby MMA. To nie było tak, że my robiliśmy tylko jedną rzecz, bo plan oczywiście był taki, żeby zaraz na początku obalić Bonusa i go poddać. Nie udało się, wiedział, że jest, no był przygotowany na scenariusz, który się mógł wydarzyć dalej. No i z pełnym spokojem go realizował, no i udało się skończyć tą walkę w pierwszej rundzie.
Marcin mi wczoraj powiedział, że przydała mu się waga, którą dostał od Bonusa, bo z tej wagi jednak schodził. Miał 116, potem 110, które wniesione na ważeniu. Czy to też miało wpływ na to, jaką miał kondycję?
To znaczy tak, mówisz o Bonusie, czy?
Nie, o Marcinie. Marcin mi powiedział, że
Tak, Marcin schudł tam 6 czy 7 kilo do tej walki. Nie rzucał jakby tak drastycznie tej wagi, bo tutaj akurat pod tą walkę nie było to potrzebne. Ja widziałem, że jakby z tygodnia na tydzień to jego cardio rośnie, że jest coraz lepiej, on też się lepiej czuł i wiedzieliśmy już wtedy, że wszystko idzie w dobrym kierunku.
Marcin ma już zapowiedzianą kolejną walkę. Co tam się tak naprawdę wydarzyło w tym oktagonie?
No co się wydarzyło? No, menadżer tego gościa z zoo wie, że jeżeli Marcin dozna kontuzji, no to ja wchodzę na zastępstwo i ja się z nim biję.
No, było widać, że doszło tam do pewnego spięcia, natomiast oktagon pewnie zweryfikuje.
Chciałem go tam rzucić z suplesem, ale ochrona się powiesiła w 5 na nich i musiałem ich 5 wynieść.
W takim razie życzę powodzenia w przygotowaniach do kolejnej walki Marcina i miejmy nadzieję, że znowu sukces. Bo Marcin czekał na tę wygraną 3 lata bodajże.
Tak, dziękuję. No tak, no za późno trafił do mnie na treningi. No, teraz przynajmniej no, on sam dobrze wie, jak przebiegały te przygotowania, że się czuł pewnie w każdej płaszczyźnie, a mogę powiedzieć tylko, że będzie coraz lepiej.
Marcin zapewne chciał rewanżu z Pawłem Trybałą, ale niestety, bądź też stety, dostał szybko bardzo nową propozycję.
To znaczy nie, inaczej, nie przekreślamy tego rewanżu. Jeżeli kiedykolwiek, inaczej, nim później ta walka się ma wydarzyć, to dla nas lepiej, bo Marcin będzie wtedy naprawdę przygotowany i wierzcie mi, że już tutaj ta walka będzie inaczej wyglądała.
W takim razie powodzenia jeszcze raz, dzięki bardzo.